I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
No, w końcu. Trochę z chłopakami w odwiedzinach, ale mam nadzieję, że uda mi się podsumować tak, jak Wam obiecałem. Słuchajcie, no standardowo jak na tym wyjeździe, czyli zmiana planów. Wylądowałem na stanowisku 12, nie 11. Dwunasteczka była wolna, na 11 przyjechali kolejni klienci. Zatem wylądowałem na 12. Cały dzień pracy, po południu wywiozłem zigi, na razie nic na tych zigach się nie dzieje, zostawiam je na noc. Już Wam pokazuję stanowisko. Może być troszkę głośno, bo mamy kolegów obok. Zobaczcie, już się cofnę. Jedne kije, to są kije Bartka, tutaj wędki moje. Z boku Łuki ma swoje wędki, także jest nas trzech, łódka została. Przepiękny zachód słońca nam się szykuje. Ostatnia nocka przede mną, już wracam, słuchajcie. O, jestem. Dobrze, dobrze. Ostatnia nocka przede mną. Miejmy nadzieję, że coś uda się nam troszeczkę drapnąć. Poszły bałwany do wody, dwa zigi zostają na noc. Bałwanki z Massiva i głównie w sumie Massive. Tak, Massive. Vitala nie używałem na tej nocce. I dwa zigi to są pianki foxowe, jedna jest żółta, druga jest czerwona. Słuchajcie, jak widzieliście na filmie, po raz kolejny przepiękny wyjazd Sonik. Tak naprawdę jezioro Katlov jest znane z tamtego roku. Tutaj ponownie macie kartę do filmu z tamtego roku. Natomiast ten rok był o tyle ciekawszy, że byłem dłużej przede wszystkim. W tamtym roku byłem z Marinetem, za to jeszcze raz chciałem bardzo mocno podziękować. Spędziłem tutaj dwie doby. Natomiast w tym roku dób było trochę więcej, bo tak naprawdę byliśmy od piątku, jutro jest środa i w środę wyjeżdżamy.
Ostateczne takie podsumowanie zrobię jutro rano, przed samym wyjazdem, powiem co i jak. Natomiast nowości widzieliście. Widzieliście również całe teamy, wszystkie ekipy. Tak naprawdę dzięki temu, że ja wędrowałem po stanowiskach, to widzieliście mnie i na szóstce, i na dziesiątce, i teraz na dwunastce. Także dość, dość wesoło. Mam nadzieję, że to słyszeliście, ale to nie było branie, tylko chyba ktoś ustawiał sygnałki. Na szóstce było połapane, jak widzieliście. Dziesiątka niestety bez ryby. Szkoda, bo topowe stanowisko, wiecie, trochę lekko wstyd, nic nie złowić na dziesiątce na topowym stanowisku, ale po prostu ryba nie żerowała. Tam też było 6 wędek w wodzie i nic z tego nie wyszło. Natomiast teraz miejmy, że dwunastka jakoś nas pożegna. Nie chciałbym spać z chłopakami w nocy. Miejmy nadzieję, że to by się udało. No i tyle. Dobra, słuchajcie. My oddajemy się relaksowi chyba, prawda?
Koniecznie.
Koniecznie. <laughs> Dokładnie. My oddajemy się relaksowi. Natomiast Wam życzę ponownie miłego oglądania. Miejmy nadzieję, że będziemy się widzieli w nocy przy rybie. Postaram się to nagrać ze światłem. I tyle. Do miłego zobaczenia. Na razie.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls 'cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous, is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in. We got some work, man. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can
No. Dzień dobry, witajcie. Zaczniemy od mniejszej rybki. Ale już w nocy się dowiedziałem, że ta ryba była silniejsza <laughs> od tej większej.
O.
Wiecie co, musimy dać jej chwilę odpocząć i za chwilę do Was wracamy, bo to są niestety karpie z Katlov, które są bardzo energiczne z samego rana i zawsze jest Coco Jumbo na kołysce, także musimy chwilkę poczekać.
W zapisie?
W zapisie. Dobra, słuchajcie, poczekaliśmy, aż rybka nam troszeczkę poleży. Miejmy nadzieję, że uda się nam Wam ją pokazać. Trochę się spieszymy, wiecie, trochę <laughs> musimy lecieć na śniadanie. Uciekamy do Polski. Rybka idealnie weszła w nasz towar. Pełno kukurydzy w worku. Jasne kulki Nutri Crunch, którymi była nęcona. Także wszystko się zgadza. Trochę jeszcze pręży. Zobaczymy. Ale silna ryba, tylko jakaś nakropiona. Branie na bałwana, o którym Wam powiedziałem po południu. Także cała strategia się sprawdziła. Bartuś przybiegł do mnie na stanowisko. Chociaż nie, przepraszam, do tej ryby nie przybiegł, do pierwszej przybiegłeś.
Tak. <laughs>
Pomimo dwóch ryb, które Wam pokażemy, bo wziąłem te większe do worków, miałem jeszcze 4 ryby mniejsze, wszystkie do 10 kg. Więc tamte po prostu ryby bezpośrednio już wypinałem w podbieraku i wypuszczałem bezpośrednio z podbieraka. No tutaj ta ryba na razie nam się nie chce pokazać, musicie poczekać chwilę, nie? O, może akurat. Przepiękny kolejny pełnołuski z Katlov, słuchajcie. Ryba koło dyszki, może troszkę więcej nawet, wiecie, one są takie strasznie masywne. Przy głowie takie ponabijane, więc myślę, że między 10 a 12 kg. Także przepiękne zakończenie naszej wycieczki do Czech. Ponownie Sonik Trade Show i łapiemy pełnołuskie czeskie karpie, nie?
Dokładnie tak, zgadza się.
No. Dobra, tu kolega idzie do wody i za chwilę idziemy po tą większą rybę.
There is a house.
Oj, tam dobrze było, co wczoraj?
Nie wiem. W zapisie.
W zapisie.
Podoba mi się to. W zapisie.
Kamera poza zapisem.
Nowego hasła się nauczyliśmy z Bartkiem. W zapisie. Tak podobno mówią profesjonaliści, ale nasze filmy i zdjęcia z ich zdjęciami i filmami mają nie za dużo wspólnego, słuchajcie. <laughs> Tutaj rybka o bardzo dużej głowie. Naprawdę jak my ją wyciągnęliśmy z wody, to z zadatkami, nie? Po prostu widać, że ta ryba się zapowiada. Jak to ryby z Katlov tutaj, no niestety. Wszystkie są przeogromniaste. Rybka trochę o poniszczonym boku lekko. Z brzuchem, dużo grubsza. O przeogromnych łuskach. Jak to ryby z Katlov, ale tak, troszkę poniszczona. Nie wiadomo, czy to było, czy to uszkodzenie mechaniczne, czy ewentualnie ktoś w kołysce troszkę nie zadbał o rybę. No może być różnie. Ryba z brzuchem, długa strasznie. Kolejny karpik z Katlov. Ten dużo większy. W sensie takim, że po prostu jest cięższy. Od razu czuć, że ta ryba jest cięższa. Ma brzuch. Tamta ryba nie miała takiego brzucha. No przepiękna ryba, kurczę. No słuchajcie, przepiękna przygoda na Katlov. Szkoda tylko, że po cichu liczyłem na to, że jednak pojawi mi się ryba z dwójką, ponieważ szanse na przebicie PBK na tej wodzie są bardzo duże. Szkoda, że to się nie udało, niestety. Trochę ubolewam. Drugi wyjazd na Katlov i niestety nie. Niektórzy pobijali swoje PB wczoraj na tym stanowisku trzykrotnie, <laughs> ale nie mieli dużych ryb połapanych, to tak może dlatego. Dobra, widzimy się na podsumowaniu. Idziemy teraz z Bartkiem na śniadanko, wypuszczamy rybkę. Ostatnia rybka z Katlov wraca do domu. No i na tym koniec naszej przygody nad tym przepięknym, wykopanym jeziorem. <laughs> No dobra, moi drodzy, wypływam z dwunasteczki. Zobaczcie, jaki cyrk. <laughs> Wszystko pozawijane. Chłopaki mają jeszcze wędki w wodzie. Nie chcę im wpłynąć w stanowisko, bo ja z dwunastki lecę. Wiecie, zazwyczaj rano wszyscy zwijamy. Myślałem, że już będą bez wędek. A tu się okazuje, że jeszcze mają chłopaki kije w wodzie, więc muszę ich opłynąć trochę bardziej. No inteligentnie, no ja płynę, opływam, a typ zaczął wyciągać zestaw z wody, czyli wiadomo, że ta żyłka przy moim opływaniu pójdzie dużo wyżej, a ja mam silnik elektryczny. I opływam, żeby go nie zahaczyć, a on mi kija podnosi, nie? <laughs> No nic, no trzeba wyrabiać godziny nad wodą, żeby się orientować. Fajnie, słuchajcie, no powiem wam, że wiecie co, już się trochę pokuszę o podsumowania, bo tutaj wielkich podsumowań nie będzie, bo wiecie, to nie jest telekonferencja, nie wiadomo jaka. Natomiast przepiękny wyjazd, ja jestem jednak troszkę zmęczony, nie ukrywam, bo wyruszyliśmy z Polski w środę, w czwartek dotarliśmy do Kudowy, tak jak widzieliście. Po tej Kudowie przyjechaliśmy na Katlov i tak naprawdę jesteśmy od piątku na Katlov, mamy środę. I wiecie, no łowienie tylko wieczorne, tylko nocne, ja trochę zmieniałem stanowiska, trochę nie było to po mojemu. No ale to zmiany organizacyjne, zmiany organizacyjne i jeszcze raz zmiany organizacyjne, jakieś takie błędy komunikacyjne, ciężko było to jakoś pogodzić. W ciągu dnia nie łowiłem, no bo sami widzieliście relacje, nagrywanie, mieliśmy ekipę filmową, która robiła taki film z prawdziwego zdarzenia, nie tak jak moje filmy, takie wiecie, trochę vlogowania, trochę jakichś prób lepszego montażu. Tam już przyjechała ekipa Daniel Gonec z Grzesiem, to po prostu miazga, to co oni robią to jest miazga. No i wiecie, pomęczony, nie? 5 dni takiego biegania, ogarniania klientów. Bartkowi to już w ogóle współczuję, bo Bartek to naprawdę od samego rana, od godziny 7 się meldował i imprezował z ludźmi, rozmawiał i do godziny 3. Czy na zasadzie imprezował, no nie, żebyście nie myśleli, że on tutaj, wiecie, na czworaka do namiotu wchodził. No ale z każdym drink, tu piwko, tam drink, tu piwko i wiecie, no chłopak kończył druga, trzecia, o 7 na nogach znowu pełne obroty, także podziwiam, podziwiam. Ja już akurat, zobaczcie, tutaj chłopaki z 14. Nie wiem, czy oni już z rybą, czy bez, czy pozwijane wędki, ale chyba tak. Oni już chyba są ładnie, ładnie pozwijani na śniadanko, jak nie oni, bo to zazwyczaj ekipa, która <laughs> ciągnie te Katlov. No i tyle, ja spadam do pomostów, idę zjeść śniadanko. Wracamy do Polski. 68 nieodczytanych maili. Wiem, że są, także tylko przekraczam granicę i od razu komputer. No ale co, lubię swoją pracę. Dobra, miłego dzionka dla Was, a ja lecę do pomostu.
No, nagrywa się. Słuchajcie, sorki, ale takie słońce, że naprawdę nic nie widzę na ekranie. No i z tego miejsca, z kampu, chciałbym Was bardzo serdecznie pożegnać. Podziękować za to, że byliście, że obejrzeliście film. Jeżeli Wam się podobał, dajemy łapę do góry, zostawiamy suba. Ja postanowiłem Was pożegnać przy Ekstraktor BV, który widzieliście przy przebitkach. To jest namiot, który na pewno zobaczycie u mnie w przyszłym sezonie, ponieważ jest to ultra lekka, mała jedyneczka i na pewno będę z nią jeździł. Także będzie to uzupełnienie asortymentu. No co, no wszystko już mówiłem, no przepiękna przygoda, fajnie, słuchajcie. Bardzo dziękuję, że jesteście. No i co, widzimy się na kolejnym filmie. Mam nadzieję, że uda mi się w miarę szybko to poskładać, że długo nie czekaliście. Dobra, trzymajcie się i do usłyszenia, pa.